Cześć wszystkim! W tym odcinku robimy Manhunta z widzami. Jeśli spodoba Ci się jakakolwiek akcja, którą zobaczysz w tym Manhuncie, to możesz zasubskrybować kanał. Życzę miłego oglądania. Jak ja was hitnę, to liczycie do 15, dobra?
A wtedy ten, a wtedy zbieramy itemy?
Możecie itemy zbierać, jak chcecie.
Dobrze, to zbieramy.
1, 2, 3, 2, 3, 4,
Raz, dwa, trzy, Dobra, gości.
3, 4, 5, 6, 7,
nie.
Kto tworzy crafting?
8, ty, 9,
8,
Dobra, ja tworzę.
10, 11, 12, 13.
6, 11. Dłużej się nie da.
Kurde, nie to stworzyłem. 13, 14, 15. Jaki ja miecz próbuję zrobić? Już!
Ej, ja tak w drugą stronę pobiegł. Nie, to kogoś.
Okej.
Ej, daj tu.
A
Tam jest Edek gdzieś.
Ej!
wy mnie gonicie?
Tak.
A możecie na początku...
O, tam jest, dobra.
Radzę wam na początku zebrać itemy. Radzę wam zebrać itemy. U kogo tak klawiatura nawala?
Dobra, Edek, zaraz się nie będzie.
U kogo tak klawiatura nawala?
Dobra, ale koniec stranie po krzakach.
A wy używacie kompasów?
Tak.
Ej, jest tridentem, tridentem. Nie, kompas jest zbagowany. Jest tridentem.
No.
O! Nie, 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 nie. Co to jest?
W ogóle są kompasy zbagowane na Ternosie.
To wyrzućcie!
Ej, Tridenta! Ej, zabić go?
Ej! Ej, wyrzućcie kompasy!
Nie, nie.
Wyrzućcie kompasy!
Wyrzucony.
On są zbagowany, nie?
No to wyrzućcie kompasy, dobra?
O, dobra, jednak nie.
Wyrzućcie...
Chciałem tego.
Pillager, pillager. O, jesteś w outpoście.
Weźcie, wyrzućcie kompasy!
Dobra,
Wyrzućcie kompasy!
Wyrzuciliśmy.
wyrzuciłem.
Dobra. Wszyscy?
Ja chcę po krzakach przejść, że był wyrzucony.
Okej.
Dobra, ja lecę do was zaraz.
O, wilk!
Ja mogę ten.
O. Przydałby mi się.
Edek już chyba tulsy robi, ale nie było widać tego, że jest zrobiony już kamienny rzecz.
O!
Nie było ani kamienia.
Widzę te. Widzę kropki. O, coś tam.
I w ogóle nie pokazuję. Nie pokazuj mi kropki Edka, nie wiem czemu.
On shiftuje. On shiftuje, on shiftuje, on shiftuje. Dobra.
Ej, widzę kropkę Edka.
Też.
Ej! Widzę.
Pomarańczowa to jest Edka. Pomarańczowa to jest Edka.
O Boże, ja nie mam tego. Mocy.
Okej.
A. A.
Ja mam taktykę, ja mam taktykę.
Edek chyba mnie widział, bo shiftuje.
Ja my w ogóle nie możemy zobaczyć, gdzie on jest.
Gdzie wy jesteście?
Tak jak już.
Jesteście tam?
A jestem żółta. A Edek jest pomarańczowa.
No, Edek jest pomarańczowa.
Pomarańczowa, no.
Gołość jest taka... Widzę taką mini kropkę. O, zbliżam się do was chyba.
No ale to jest twoje team, bo kurczę stara się.
Ja nie kucam.
Ale Edek.
Widzę was chyba, ale nie wiem, czy w dobrą stronę idę.
Ja byłem, ej, niebieska, ty jesteś w kopalni?
Tak, ja jestem w kopalni.
No to wszystko jasne. O, kogo tu widzę, kropka.
Ej, też mi się wyświetliła.
Nara.
Tylko ja mam takie...
Jakaś...
On jest niedaleko nas, on jest niedaleko nas gdzieś.
Ja tylko... Ej, widzę chyba Blakusia.
Wiem.
A gdzie jesteście? W kopalni?
Ja wyszłem dopiero.
Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, odkucaj.
Nie.
Odkucaj.
Ale czemu nie było mówione, że nie mogę kucać? Weźcie, no bo ja jestem sam.
Ale
Ale ja jestem sam na was wszystkich. No właśnie.
no ale jak my mamy cię wtedy znaleźć? Przecież ja bym też przyszedł gierkę, chłopie, jakby, nie wiem, nie miał kompasu. A nie mogłem cię znaleźć.
No wiem. Ale to jest właśnie mądre.
Gdzie ty jesteś?
Bo mam szansę.
Ej, czekaj na mnie.
Mam szansę na schowanie się.
Nie, nie biegnij nigdzie.
O, mech tu jest.
Dobra.
Mech.
O kur... O huk. Ale mam farta. Groszek, chodź tu do mnie.
O, tu. A kto tu żyje?
Ja tu Adam Groszek na górze, chodź. Daj to, daj to.
Tu jest moje...
Pewnie tak.
Ten, tylko dobra, to jest moje.
Ej, to jest moje, to jest moje. To jest moje.
To jest moje, co?
Groszek, ty masz jedzenie jakieś?
A to co tam mam?
Komu dropło? Komu dropnął węgiel?
Mi i jemu.
Włączcie time set day.
Roczek, dobra.
Ej, tam niżej macie ten żelazny kilo?
Wiem.
Ja mogę iść nakopać tam niżej.
Nie.
Oj, sorry. Tam niżej jesteś.
Ja mam żelazne i zaraz zrobię żelazny kilof. Stać mnie na żelazny kilof. Mam żelazny kilof.
A Łukasz patrzę na to.
Dobra, ja tam skaczę na dół.
O! Ja sobie tarczę zrobię i siekierkę.
Edek, kropka.
Nie ma nic.
Kropeczka się oddala od nas, to nic.
Możecie sobie pofarmić itemy i potem na mnie polecieć.
Możemy, nie musimy.
Ale to jest właśnie lepsza taktyka.
Właśnie ten Diamenty!
To jest o wiele lepsza taktyka.
Ej, dobra, nie uwierzycie mi. Creeper odsłonił diamenty.
Aha.
O kurde.
No nie! Nie gadaj!
Chodźcie do mnie.
Nie gadaj!
Kolejne diamenty. Dobra, kto ma kilo?
Ja nie mam.
Ja! Gdzie ty jesteś?
Ja chcę.
O, chodź tam. Na dole, tam jest już mech.
Ej, poczekaj, nie niszcz ten kogoś, nie niszcz tego. Nie, nie niszcz piecyka. Ja tylko chcę sobie zrobić itemy.
Tu jest diament, no.
To chwilę temu znalazłem. Tu masz. A ja lepiej jak dasz trochę.
A ja teraz ten zniszczyłem.
Za to pokażę, to dasz mi trochę, nie? Patrz, chodź jeszcze tu.
Tak.
Chodź, chodź. Tu.
Ej, macie jedzenie? Groszek, ty możesz iść nafarmić jedzenie nam, a my w cave'ie będziemy.
Gdzie wy... O, dobra.
O kur...
Tutaj, Groszek.
Mogę tam trochę.
Nie mam jedzenia praktycznie.
Tam tu są. Ej, weź pozbieraj te jagody te pozbieraj.
Ja mam sobie jedno.
Nie postaw ten.
Uuu.
Dobra, to ja chcę dalej.
Jezuniu!
Ja kopię, ja.
Ej, tu jest, zobaczcie.
To jest diament?
Nie, żelazo, dużo.
Dobra.
Dobra.
Ja już jestem, wiecie, gdzie?
Tak.
W Netherze. Nie no, żartuję.
A on już grę pokonał.
Ja zaraz pokonam smoka i będzie łatwo. W ogóle z wami jest o wiele trudniejszy manhunt niż z innymi widzami.
Ale dopiero nawet nie zaczęliśmy atakować.
No wiem, ale
Team lepszy, ja tym, widzisz?
Nie, wiesz, o co chodzi?
Team lepsi widzę.
Bo my już dużo zdobyliśmy itemów.
wy jesteście mega dobrzy.
Pewnie o to chodzi.
U kurczaku.
Nie, bo jesteśmy...
No właśnie z wami troszkę.
Po prostu go straszymy go. Jesteśmy tacy dobrzy, że Edek się nas boi.
Prawda.
No, postrachęta.
Okej. Dobra, mam jedzonko.
Ej, tam są diamenty niżej.
No nie.
O, a nie, to creeper. O Boże.
Nie ma nic innego oprócz kurczaków.
Aha. Nie, zostawcie mnie.
Dobra.
Oj.
Ten, kto
Chodźcie na górę. Na górę chodźcie.
kto załatwi swojego teammate'a, ma pozdrowienia na filmie.
Nie, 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 nie bądźmy tacy.
A kto mi da pozdrowienia na chwilę?
Nie, nie jesteśmy tacy przekupni, nie jesteśmy tacy przekupni, nie zabijajmy się.
I takie groszek.
Pozdrowienia na filmie grają za dużo, nie?
I taki groszek załatwia.
Ja już jedno dostałem.
Dobra, podwyższysz stawkę. Ten, kto da się zabić, nagra ze mną film. TikTok.
To co?
Ten, kto załatwi... Aha.
Weźcie mi ty, weźcie mi ty.
Ale goat!
Gdzie ten szkielet?
Myślałem, że ktoś załatwił kogoś, a to tylko bloket.
A oddacie mi it, nie? Będziecie tacy mili.
Nie, oddamy, oddamy. No tak, my oddamy.
Okay.
To bardzo, bardzo. Jesteście najlepszymi kolegami, z jakimi grałem i bardzo was lubię.
Nie.
Jesteście idealnymi kolegami.
O, jest krowa!
Chodź, Groszek.
Mam nadzieję, że będziecie mieli poduszkę zimną z dwóch stron.
Dziękuję.
Dobra. O, jest krowa.
I że ma
Ej, poczekaj. Ej, ja sobie tylko tutaj kogoś itemy zrobię. Ej, a masz węgiel? Masz węgiel?
Ja?
Mam.
Dobra.
Dobra.
Bo jak ci pomnisz, to takie cave'y, tam można pójść.
O, jest! Świnki! Prosiaczki.
Ej, od razu weź trochę podziel tego, to ja pójdę po ten.
Nie, no czemu ja nie trafiam tego świnkę? Tu jest ostatnia.
No i też pamiętam.
Idziesz do nas?
Dobra.
I
Dobra. Czemu tu nigdzie nie ma żadnej wioski? No ja już powinienem znaleźć 3 wioski maksymalnie.
Teraz zrobię. O, cześć go.
Okej, owca, owca.
O, jaki jesteś.
Masz! To czegoś mogę pomóc.
Ale mi siekierkę.
Jesteście tak daleko mnie.
Jeszcze
mogę pomóc.
jeszcze wiadro masz? Masz wiadro?
Ja wam powiem coś. Ja przez cały czas siedziałem dosłownie pod ziemią, wkopany, bo Groszek, nie, kto to był?
Dzięki.
Gugus, nie pamiętam. Nie pamiętam. To dosłownie ktoś stał na moim bloku, bo ja byłem pod ziemią i ktoś w ogóle stał na moim bloku pod ziemią.
Ale dałem ci fory, bo ja że będzie pode mną.
Dobra.
Zabiegać się, bo to było niekontentowe. Nie no, a tak na poważnie to nie chciało mi się iść.
Dobra.
Chciałem no wiecie, no tak tylko pójść i to zakończyć.
Dobra. Chłam. Lecimy tam. Ja co chwilę...
Ale taka to prawda, że ty
Co?
Ale tak takiego.
Wy już diament... Ej, wy już diamenty macie?
No.
No tak, nie widziałeś achievement na czacie?
Ja jeszcze tak?
Ale
Dobra, robię sobie mieczyk.
Ale dobra.
Groszek pewnie używa kreatywa.
Ty masz chłopie diamentową klatę? Jak?
Kto?
No, nie widzisz. Goguś.
No patrz. Widzisz moją klatę diamentową?
Groszek pewnie ten,
O, tu.
Dobra, teraz full L.
Goguś pewnie używa kreatywa.
Co?
A Goguś do tego buty.
Ja już mam...
A ja siekierkę diamentową też masz, Goguś?
Nie, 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 akurat mam tylko dwie części.
Ja mam tego.
Ej, mogę użyć, daj mi użyć, proszę.
Uuu.
Ja mam tego z żelaznego seta już.
Dobra.
Jest. Dziękuję.
Ej, Goguś.
Ej, będzie?
No daj, no dziękuję. Jesteś moim ulubionym graczem Minecraft. Dam ci sobie na YouTubie.
Dobra,
Ej, ej, ej,
Dobra.
Dominik to Patryk i cześć.
Goguś.
No.
Ej, masz książkę? Bo mam te item na enchant.
O kurwa, nie mam akurat książki, ale możemy.
Goguś pewnie... Ten Goguś pewnie używa kreatywa.
Po skórę musimy iść.
Goguś, a ty nie używasz przypadkiem kreatywa?
Nie, ja nie używam kreatywa, ja mam deopa. Znaczy mam opa, tylko po prostu nie używam rzeczy z opa.
Aha.
I tak się mam w ręce. Mocne, mocne.
O kurde!
Mocne! Mocne! O, fajnie.
Ej, dobra, mój.
Ej, włącz time set day ktoś.
Dobra.
Włączcie dzień.
Mały chwila.
Co ja mam?
Ja wam powiem tak. Co chwilę szukam wioski. I nic nie mam.
A my mamy.
Ja mam i wiecie, że ja mam tylko ten żelazny, ja mam kamienny kilof i kamienny miecz. Kamienny miecz.
Ej, to przechodzimy na Minecrafta przed tym, przed Edkiem. Tam jest nowa kulka obok Gusia.
Możecie, ale... Możecie, ale wtedy mnie nie załatwicie.
No jest tam. Ej, bo jak wy...
Nie gadaj.
Poka.
Macie wioskę?
Ej,
Kowal!
tędy nie wchodź.
Nie.
Co to jest?
Najgorszy moment.
W środku.
Dobra, nie wierzę w to.
Ej.
No ale ja nie mam szans z wami.
Chodźcie, chodźcie.
Będzie strasznie krótki manhunt.
Proszek! Proszek, weź sobie diaksa.
No nie wierzę w to.
Dobra, mam.
Ale Edek, to ty masz taka chyba.
No ja nie mam żadnej wioski. Ja mam...
O, świna chyba będzie na ten. Świna będzie na książki.
No.
Świnia? A nie krowa?
Świna!
Świnia!
A trzcina!
Wilk.
Już słyszałem świnia.
<laughs> Świnia na krowy.
Nie, słyszałem
Ja za krowy.
świna na książki. Ja wiem tą świnię.
Ja mam takiego pecha w dzisiejszym filmie. No i to.
Polquarira, polquara. Dobra.
Ej, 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 po lewo tam jest, tam widziałem piramidę po lewo.
Jest, jest, jest.
To chodźcie do niej.
Ej, mam pytanie takie, ma ktoś dać 4 kobla?
Chodź tu. Nie wierzę.
Nie.
Ej, ja nie mam.
Patrzcie, co to jest!
Kurwa, kurwa!
Uuu. Jak ja tam wpadnę, to koniec.
Dobra, ej.
Czekaj.
Halo?
Ryzykować?
Dobra, masz 5 diamentów.
No nie wiem. Chyba następnym razem.
Nie?
No nie!
Ale ty mi się rzuciłeś.
A bez kitu, dobra, to weź ty 6.
Da mi ktoś!
Bo ja i tak sobie zrobiłem już połowę seta.
Okej. Nie! Jezu Chryste! Jaki zawał.
Ej, macie dać trochę żelaza, jakieś 7, coś takiego.
Jezu Chryste.
Ja nie mam.
Chodźcie jeszcze raz do cave'a, może jeszcze więcej diamentów
Uuu.
Daj, daj.
zdobędziemy.
Ale ja jeszcze dla ciebie coś mam. Dobra, dam ci to, chcę tu rzeczy. Tylko nie przepalone. To masz, masz.
Goguś, to chodźcie na dół. Na dół chodźcie, na dół chodźcie tutaj do cave'a.
Ja mam takiego loła, bo ja skoczyłem.
Dobra, chodź. Boguś, rzucę ci.
No dobra, nie idźcie do cave'a, bo tutaj się nie opłaca iść.
Dawaj, bo...
Muszę uważać.
Dobra, zaraz ci dam.
W ogóle wy macie takie dobre cytaty.
Jest! Dobra, mamy to. Okej.
Nie ukrywam.
No to cześć, no.
Muszę być ostrożny, żeby to zrobić.
Czekaj, Groszek. Gdzie ty jesteś, Groszek? A ty wy tam jesteście.
Tu, tu.
Nie? Idziecie już do mnie?
Dobra. Co?
O, 4, o.
Co?
Idziecie do mnie?
Czekajcie, ej.
Nie, postaw crafting.
Nie, nie, nie.
Łódkę zrobię.
Ej, masz dać ten? Masz dać, ja mam łódkę, masz coś do przepalenia, a mam do przepalenia, dobra.
A.
Okej.
Dobra, to postaw łódkę.
Boże.
Ej, zawróć do nas, Blockcake.
Jest, tam.
Blockade.
Dobra.
Pewnie.
A możecie do mnie nie iść, poproszę?
A my nie idziemy.
To się cieszę.
Szukamy tych kolejnych struktur. My się wręcz oddalamy. Chcemy... Mamy tajny plan.
Załatwić mnie siekierami.
Nie.
Idziecie? Dobra, tam jesteście, czyli na spokojnie. Mogę zebrać pierwsze żelazo.
Czekaj.
Jest ile tego?
Dobra.
Chodź, Groszek.
Okej, jeszcze na dole było. A czy na dół się opłaca iść? Tam jest. Niebezpiecznie, ale może dam radę.
Dobra.
Nie dam.
Można niby, ale Groszek, my też tego nie zrobimy.
Dobra, Edek, a to jest takie pytanie. Czy ty robisz coś innego i milcząc i milcząc i kurde, i chodzenie prosto nie, i szukanie wioski, robi coś innego?
Co? Właśnie nie!
A my mamy już całe żelazo.
Powiem wam, że mam 8 żelaza.
Ja mam jedną część diamentową, chodźcie.
Dobra. 8. Jak my mamy po 8 diamentów już.
No to fajnie. No to mam loła.
To co, to robimy enchant?
Ale w ogóle łóżko macie?
Tylko obsydian nam potrzebny.
Macie łóżko?
Nie właśnie.
Macie łóżko?
Okej.
No to trzeba to zmienić.
Ej, wsiadaj do mnie.
Możecie do mnie iść już.
Wsiadaj, baby.
Co? To Edek zmienił pozwolenie. O, ale Edek, ja już jestem za tobą dosłownie.
Nie gadaj.
Przecież ja ci już widzę. Przecież ja ci już widzę. A ty mi dopiero teraz mówisz, że może za tobą iść.
O nie.
No żartuję tylko.
Uff. Dałem się nabrać. I takie nagle za mną.
Aha.
Nie, piecyk muszę zrobić. Myślałem, że to piglin.
Poczekaj, poczekaj na mnie, Groszek.
Edek, chodź tu. Jestem za tobą, obróć się. Edek, chodź tu.
Weźcie.
Edek, mogę ci zrobić nagrywać, proszę pomóc ci to masło.
Weźcie mnie, nie straszcie.
Czekaj, Groszek, ej.
Nie straszcie mnie.
Czekaj. Edek, a na jakim ty jesteś biomie?
Czuję się obserwowany.
Edek, czy jesteś może na brzozie?
Nie.
Groszek, masz jedzenie?
No to ja co mam?
Na jakim jesteś biomie?
No, daj do mnie.
Ja jestem na biomie zimowym.
Na
Ja jestem na biomie...
Nie, na normalnie.
Ja jestem na biomie zimowym.
No bo nie zebraliśmy tego chleba z wioski, kurde.
Lebu.
No. A nie, bo tam chyba nie było chleba, to była ta, świerkowa.
Chyba.
Tam chyba nie ma tej.
Poczekaj na mnie, Groszek. Czekaj na mnie, bo ja
O to szybciej z tą lodziarnią.
nie mam.
<laughs>
Okej. Ej, włączcie time set day.
Wiecie. Jeszcze nie ma nocy.
Ale no będzie.
Chyba nie wiem. Co?
Edek, ale ty robisz...
Ale weź zaraz.
Ale Edek, weź zrób coś innego niż po prostu chodzić przed siebie, nie wiem.
A wy nie wiecie...
Właśnie najlepsze droga to...
Wy nie wiecie, co ja robię.
Zasłona.
Wy nie wiecie, co ja robię.
On będzie mieli kamienne i gówno, a my będziemy mieli ten.
Ale ja... Okej. Do mnie to było?
Nie, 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 nie. Spokojnie, Edek.
Dobra.
Kurwa, tego Edka nie da rady znaleźć.
Czy pan użył wulgarnego słowa?
Nie.
Ej, Edek, ty możesz przeklinać, bo jakby co, to my ci taki program do wycinania pobierzemy z Groszkiem i tam wytniemy przekleństwa i tak dalej, ale nie za dużo, bo wycinanie strasznie długo zajmuje.
Dobra. Dobra, przetestujemy!
Ty no, zależy też, jak masz do wycinania.
Ja nie no, żartuję. Dobra, wy nie uwierzycie, co mam i co będę miał.
Aj. Jak? Ej, ale pachną dla beki.
Też można dużo mieć.
Chodź tędy.
Okej.
Mało się nie zwaliłem.
Idziecie w moją stronę, tak?
Nie.
Nie.
Widzę właśnie, że kropka się powiększyła.
To jego, my jesteśmy w cave'ie na razie.
Ja buduję się do góry. Jakby nigdy nic.
O nie.
Nice.
Dobra, to się możesz budować.
Czekaj, czekaj.
Kolejne pieski. Szkoda, że kości nie ma.
Jest, mam ziemię, mam ziemię. O, siema! O nie, Bloket! Co ty robisz? Proszę, dajcie mi zrobić spokojnie itemy. O, Bloket mentality. Bloket, rzucę ci wiadro.
Sigam. Jesteśmy Sigam. Chodź, uroczy.
O!
Okej.
Uratowałem się! Jest! Daj mi spokój! Bloket!
Ej! Ej! Zobacz! Edek, zobacz na achievement na czacie.
Mam pół serca! Zostaw mnie, proszę.
Aha.
Edek, zostaw, znaczy ten, zostaw blokę dla kontentu.
Zostaw mnie dla kontentu.
Właśnie. A Edek, widziałeś co osiągnięcie moje na czacie?
Widziałem, widziałem. O! Dobra, ja chyba sam skoczę w przepaść, wiecie?
Skacz, skacz.
Aha, dzięki. No niestety wygraliście, no. Pierwsza, ale ja nie ja się zaklinowałem tym jagodą, potem zwaliłem bloketa, potem bloket zwalił mnie, zrobiłem klacza jagodami, potem bloket mnie gonił, ten dirtem go ten, jakby zablokowałem i mnie załatwił. Niestety.